Wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego mam upodobanie w moich słabościach, w obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny.
Nadzieja. Czym ona jest dla nas? Współczesna kultura podpowiada nam, żeby ufać przede wszystkim sobie, liczyć na siebie, żeby wierzyć w siebie, we własne siły. Może często pokładamy ufność w pieniądzach, w jakimś zabezpieczeniu materialnym, w wykształceniu lub w ilości lajków pod naszymi postami w mediach społecznościowych. Siostra Weronika podpowiada nam trochę inną drogę, wskazując, że jesteśmy słabi, nie ma co ufać sobie, bo zawsze się wtedy zawiedziemy, prędzej czy później. Ona całą swoją ufność złożyła w Panu Bogu, Jemu ufała, Jego obietnicom, Jego słowu. On obiecał jej życie wieczne po śmierci i to była jej perspektywa, którą zawsze miała przed oczami. Była w stanie znieść bardzo wiele cierpienia, trudów, przeciwności, pokładając właśnie nadzieję, gdzieś była w tym zakotwiczona, w tym, co ją czeka w przyszłości, w obietnicy miłości Boga, wieczności, w Jego bliskości. Posłuchajmy, co powiedziała błogosławiona Floryda o ufności, o nadziei świętej Weroniki.
Przyjmowała i cieszyła się, że była nawiedzana przez Pana w swoich wielkich cierpieniach, raczej nadnaturalnych niż naturalnych, w utrapieniach, zmartwieniach, pragnąc, aby były coraz większe, i wtedy była zadowolona, gdy wzmagały się jej cierpienia i gdy doświadczała posuchy duchowej.
Poprośmy świętą Weronikę o wstawiennictwo, niech wyprasza nam łaskę nadziei. Prośmy o nią dla nas samych, dla naszych bliskich, szczególnie dla tych, o których wiemy, że może są w jakimś cierpieniu, że tracą ducha, że tracą nadzieję, trwają w jakichś ciemnościach, w zniechęceniu. Ich wszystkich polecajmy teraz razem świętej Weronice.
Święta Weroniko, Ty pokładałaś ufność w Bogu i Jego mocy. Wstawiaj się za nami, abyśmy nie wpadali w zwątpienie w przeciwnościach i udrękach ciała i ducha, ale godzili się na własność, na własną słabość, polegając na mocy Bożej. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Amen.
Święta Weroniko, módl się za nami.
Módl się za nami.